Zadanie jedenaste. W kartezjańskim układzie współrzędnych x y przedstawiono fragment wykresu funkcji kwadratowej f jako żywo. Wierzchołek paraboli, która jest wykresem funkcji, oraz punkty przecięcia paraboli z osiami mają współrzędne całkowite, czyli że da się to odczytać z wykresu OK. Aha, i teraz zadanie jedenaście jeden tak naprawdę jest od razu. Zbiorem wartości funkcji jest przedział. Od minus nieskończoności do coś albo od coś do plus nieskończoności. No to widać, mam nadzieję jasno, że jeżeli, po pierwsze, jeżeli ramiona paraboli są skierowane do góry, no to zbiorem wartości jest zawsze wartość od wartości w wierzchołku do nieskończoności. Czyli odpowiedzi A i B od razu można odrzucić. No a teraz jaka jest najmniejsza wartość, jaką ta funkcja osiąga? No widzimy, że to jest wartość osiągana w wierzchołku, to jest minimum i jest to wartość minus dwa. W takim razie od minus dwójki włącznie i wszystkie powyżej. Odpowiedź C.